Martyna Ulatowska-Pieruk, witam Państwa serdecznie w kolejnym miejskim programie informacyjnym. A dziś m.in. 12. Targi Pracy w Rybniku, 7. edycja konkursu Przygoda z techniką oraz Studencki Festiwal Nauki.
Setki osób pojawiły się 14 kwietnia w Okrąglaku na 12 już targach pracy organizowanych przez Powiatowy Urząd Pracy w Rybniku, a każdy się rozglądał za jakimś zajęciem dla siebie.
Interesuje mnie Holandia, ponieważ byłem w Holandii i cały czas tam starałem się jakoś przebywać. Nauczyłem się tego języka, więc warto tam wyjechać.
Niestety, jak mówili uczestnicy targów, praca była, lecz często wymagano odpowiedniego doświadczenia. Lecz na targach znalazły się profesje, które doświadczenia nie wymagają. Jeden z oferentów poszukiwał chętnych na stanowisko kasjer-sprzedawca.
Przyjmujemy osoby również bez doświadczenia zawodowego, a to jest bardzo ważne. Także myślę, że młodzi ludzie nie mogą tutaj narzekać, że nie dajemy im szansy.
Szansę na znalezienie odpowiedniej pracy mieli tak naprawdę wszyscy poszukujący zajęcia, bowiem łącznie na targach można było zapoznać się aż z 1000 ofert, także za granicą. Dominującymi branżami były związane z przemysłem metalowym, a więc...
To znaczy w dalszym ciągu jest duże zapotrzebowanie na ślusarzy, spawaczy, no i na inżynierów w zawodach technicznych.
Prócz tego, jak podkreśla dyrektor Rybnickiego Urzędu Pracy Teresa Bierza, można znaleźć zatrudnienie także w handlu, budownictwie i górnictwie, gdyż w tych trzech kierunkach rozwija się prężnie region. Oto on, duma i oczko w głowie Bractwa Kurkowego oraz Pogotowia Ratunkowego, motocykl ratowniczy dla Rybnika. W miniony piątek 15 kwietnia w Miejskiej i Powiatowej Bibliotece Publicznej oficjalnie zakończono akcję zbiórki na ten sprzęt. Jak podsumowuje ją pomysłodawca Lech Gęborski?
Pełny sukces, który obywatele miasta Rybnika zawdzięczają sobie. Wszyscy zrozumieli, że nabycie tego pojazdu będzie służyło wszystkim, będzie dobrem wspólnym.
Zbiórka na zakup motocykla nie była łatwa, bowiem trwała aż 2,5 roku, nim Bractwu Kurkowemu udało się go w końcu zakupić. Trzeba było zorganizować wiele akcji, kwestowano na festynach i przy różnych okazjach, by zebrać wystarczającą sumę na motocykl, a potrzebnych było aż 137 tysięcy złotych. Jednoślad jest dostosowany do jazdy po mieście.
To jest BMW 1200 RT Ambulans, czyli fabrycznie przystosowany motocykl do działań ratowniczych.
Prócz tego dziś już posiada wyposażenie medyczne, które potrzebne jest przy udzielaniu pomocy rannym, a którego nie miał we wrześniu, gdy motocykl trafił do Rybnika. Z jednośladu cieszą się ratownicy medyczni.
Nagłe zdarzenie, wypadek, tam będzie zawsze na początek przyjedzie motocykl, a zanim do 3-4 minut dojeżdża karetka, pacjent jest stabilny.
Na ulicach miasta motocykl pojawi się już w maju, gdyż ratownicy medyczni obecnie nabywają uprawnień do jego kierowania.
Już po raz siódmy w Zespole Szkół Mechaniczno-Elektrycznych odbyła się przygoda z techniką. W tegorocznym finale tego konkursu, który odbył się 7 kwietnia, wzięło udział 11 trzyosobowych zespołów reprezentujących gimnazja z Wodzisławia, Radlina, Czerwionki Leszczyn, Bełku oraz z Rybnika. Na czym polegał konkurs?
Uczniowie o godzinie 9 rozpoczęli pisanie testu, który składał się z 30 pytań dotyczących dziedzin typowo technicznych, mechaniki, elektroniki, informatyki i historii zespołu szkół mechaniczno-elektrycznych.
Po części teoretycznej przyszedł czas na praktykę. Uczniowie musieli się wykazać z wiedzy o fizyce, mechanice, elektryce i elektrotechnice, posługując się pomocami dydaktycznymi. Ostatecznie w rywalizacji zwycięzcą w kategorii indywidualnej został Michał Grzegorzek z Gimnazjum nr 1 w Wodzisławiu, a w kategorii zespołowej po raz kolejny zwyciężyli reprezentanci Gimnazjum Sióstr Urszulanek w Rybniku. Gimnazjaliści mogli także w tym dniu zwiedzić zespół szkół mechaniczno-elektrycznych, gdyż uczniowie przygotowali wiele atrakcji dla nich, takich jak wyścigi modeli samochodowych.
Te wyścigi samochodowe, pokaz umiejętności naszych uczniów w prowadzeniu tych modeli ma za zadanie pokazać, że również oprócz zajęć dydaktycznych mamy możliwości realizacji swoich zainteresowań w kółkach.
Słowem, gimnazjaliści mogli się przekonać, że warto uczyć się w tej placówce, jeśli chce się rozwijać swoje zainteresowania. W dniach od 11 do 14 kwietnia odbył się Studencki Festiwal Nauki organizowany przez Uniwersytet Śląski w Rybniku. Przez 3 dni odbywały się wykłady i panele dyskusyjne dotyczące ważnych zagadnień, takich jak niesłyszący w świecie współczesnym.
Osoby niepełnosprawne, szczególnie osoby niesłyszące, są troszeczkę dyskryminowane w naszym społeczeństwie, bo jeżeli ktoś słyszy, że ktoś jest głuchy, to twierdzi, a jest głuchy, on sobie poradzi, on sobie wszystko załatwi, gorzej tam z niewidomym albo z niepełnosprawnym umysłowo. No a to nie do końca jest prawda, więc trzeba to wszystko uświadomić.
O tych sprawach mówili akademiccy wykładowcy oraz przedstawiciele Ośrodka dla Osób Niesłyszących w Raciborzu. Odbyły się również warsztaty języka migowego, które miały oswoić słuchaczy z obcym, jakim jest osoba niesłysząca.
No ale coraz więcej osób młodych chce się tego uczyć, chce właśnie poznawać osoby niesłyszące i myślę, że to jest już duży sukces.
Organizatorzy podjęli próbę ukazania struktury języka migowego oraz, oddając głos samym niesłyszącym, chcieli ukazać świat taki, jakim widzą go oni.
Jednak trzeba obcować z tymi osobami, żeby je poznawać, żeby wiedzieć, jak to wszystko funkcjonuje, bo głusi tworzą swoją własną, odrębną kulturę.
W kolejnych dniach Festiwalu Nauki organizatorzy, czyli samorząd studencki oraz koło zainteresowań, zajmowały się tematami płci i seksualności, również niepełnosprawnych. Zajmowano się również analizą istnienia polityka we współczesnym, zmediatyzowanym świecie.
W dniach od 8 do 10 kwietnia na wodach Zalewu Rybnickiego odbyły się pierwsze w tym sezonie regaty żeglarskie. Do rywalizacji przystąpili zawodnicy z całego kraju, a na wodzie pojawiło się około 200 jednostek pływających. Regaty odbywały się w klasach Optimist, Europa, Laser Radial, OK Dinghy oraz Laser 4.7. Zawody w tej ostatniej klasie były jednocześnie eliminacją do Mistrzostw Europy.
To są pierwsze zawody w sezonie i nie wszyscy są wpływani w sezon, więc dla części żeglarzy będzie to trudna przeprawa. No ale eliminacje do Mistrzostw Europy są, więc część zawodników naprawdę solidnie myśli o sezonie i jest do tego sezonu przygotowana.
A to solidne przygotowanie okazało się na wodach Zalewu Rybnickiego bardzo ważne. Wszystko przez warunki atmosferyczne. Żeglarze musieli bowiem walczyć nie tylko z rywalami, ale także z chłodem i przede wszystkim bardzo silnym wiatrem. Młodym zawodnikom te warunki nie były jednak straszne.
Moim zdaniem te warunki nawet nie są jakieś strasznie trudne. Moim zdaniem nawet powinno jeszcze trochę przywiać, żeby było fajnie.
Bardzo dobry wiatr, takie równomierny dosyć. Bardzo fajnie dzisiaj będzie.
A najlepiej na wodach Zalewu Rybnickiego w eliminacjach do Mistrzostw Europy spisał się Lew Gołda z Warszawy. W klasie Optimist świetnie poradzili sobie żeglarze z Rybnika. Wygrał Cyprian Błaszczyk przed Agnieszką Dubiel i Wojciechem Bartońkiem. Z kolei w klasie Europa zwyciężył Jeremi Zimny z Wolsztyna, a w kategorii OK Dinghy najlepszy był Janusz Stobiński z Poznania.
Wiatru mieliśmy tak dużo, żebyśmy mogli jeszcze obdzielić inne regaty. Bardzo trudne warunki były, było dużo wiatru, było dosyć chłodno, więc naprawdę dużą lekcję żeglarze dostali.
13 kwietnia w Domu Kultury Chwałowice odbył się uroczysty wernisaż będący podsumowaniem organizowanej przez przedszkole nr 14 drugiej edycji Ogólnopolskiego Plastycznego Konkursu Ekologicznego Ziemia Moja Planeta.
Konkurs przeznaczony był dla przedszkolaków, czyli dzieci w wieku od 3 do 6 lat. Prace musiały być wykonane indywidualnie na formacie A3.
O tym, że konkurs cieszył się dużym zainteresowaniem, może świadczyć fakt, że w tej edycji przystąpiło 57 przedszkoli z całej Polski. W sumie nadesłano 152 prace, spośród których jury wytypowało laureatów konkursu.
Prace spływały naprawdę z bardzo wielu różnych miejscowości, na przykład z Ustrzyk Dolnych, Warszawy, Bydgoszczy, Gdańska. Bardzo dużo prac spłynęło również z Gorzowa Wielkopolskiego.
Konkurs dotyczył zagadnień z zakresu ekologii, a dokładniej działań podejmowanych na rzecz naszej planety Ziemi. Głównym celem było uświadomienie dzieciom oraz społeczeństwu, że należy dbać o miejsce, w którym żyjemy, szczególnie to nam najbliższe, czyli dom, dzielnicę, miasto.
Przedszkole 14 w Chwałowicach już od wielu lat skłania się ku realizacji treści ekologicznych. Realizujemy liczne projekty edukacyjne. Stąd pomysł właśnie na zorganizowanie takiego konkursu.
Wernisaż rozpoczynał pokonkursową wystawę prac, która trwać będzie do 26 kwietnia.
Witam Państwa z naszego rybnickiego rynku, który tradycyjnie, jak zawsze w okresie świąt Wielkiej Nocy jest przyozdobiony ozdobami świątecznymi. Korzystając z okazji, chciałem Państwu złożyć najlepsze życzenia. Życzę, żeby te święta upłynęły w radości, w zdrowiu, w spotkaniu w gronie rodzinnym. Życzę, żeby przede wszystkim były to święta radosne, święta pełne optymizmu i tego optymizmu życzę nie tylko na okres świąt, ale na cały czas. Wszystkiego, wszystkiego dobrego na święta Zmartwychwstania Pańskiego.
Przeżywając święte dni Wielkiego Tygodnia, pragnę złożyć wszystkim telewidzom jak najserdeczniejsze życzenia, byśmy wszyscy umieli wyzwolić się z grzechu, aby móc zmartwychwstać razem z Chrystusem. Niech Chrystus zmartwychwstały zagości w wszystkich mieszkaniach, w wszystkich domach. Byśmy umieli cieszyć się tą radością zmartwychwstania, tą radość dzielić z innymi. Tego życzę wszystkim telewidzom, wszystkim waszym gościom. Szczęść Boże.
Wojewoda śląski apeluje w sprawie wypalania traw. Grzywna do 5000 zł, obciążenie kosztami akcji ratowniczej, a także kara pozbawienia wolności może grozić za nielegalne wypalanie traw. Mając na uwadze bezpieczeństwo mieszkańców województwa, wojewoda śląski Zygmunt Łukaszczyk wystosował apel, w którym przypomina o zagrożeniach oraz konsekwencjach związanych z wypalaniem roślinności. Szczegóły można znaleźć na www.rybnik.eu bądź na stronie Śląskiego Urzędu Wojewódzkiego w Katowicach. I tą informacją kończymy dzisiejsze wydanie programu. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia za tydzień.